ច្រូតស្រូវ យក ទៅធ្វើ អី
No dzień dobry wszystkim. Witam, witam bardzo serdecznie.
អ
No poj, zaprosić do oglądania? Zaproś do oglądania.
Dobra, chciałem do oglądania. Witam serdecznie.
O, dzięki. Kuntiran, you very good. <laughs> E, dlaczego nagrywam?
Hmm.
Nagrywam, bo jechałem z Nompoj teraz do miasta, ale udało mi się zauważyć, zauważyłem, jak e, zbiera pani ryż ręcznie, bo właśnie mi najbardziej chodziło o to, żeby zobaczyć to, jak oni to, jak oni to zbierają ręcznie.
អូមកហ្នឹងមកម៉ែ
Tutaj na, ona, ona robi takie wiązki, składa te wiązki i później, e, później będzie, później to o, oni to będą młócić. Nie wiem, jak oni to robią. Ta pani jest tutaj, ja bym tam, ja bym tam chętnie wszedł. Ja bym tam chętnie wszedł że i zobaczył, jak, jak ona to robi. To wszystko robi sierpem. Tutaj widzę, układa się takie, ma poukładane <coughs> tutaj takie wiązki i ręcznie, ręcznie. To jest bardzo ciężka robota, bo to jest, to jest dość spore to pole i, i ona to wszystko, nie wiem, czy to jeszcze, czy to jeszcze nie będzie, nie, jeszcze nie będą tam zbierać też. Boy, can you ask to... O, <coughs> o i Poj jest za, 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 zainteresowana. Poj, you, hey, you help to, you, you go to here.
No.
No yes, you help.
No.
<laughs> No i tutaj jest ten.
No.
No takie, takie wiązki ona zbiera. To jest, to jest bardzo fajne. No Poj tak się zastanowiła, bo jakby, jakby nie była ze mną, to by musiała teraz gdzieś na polu zbierać ryż. <laughs> No i ona to zbiera w takie ten. Kurczę, jaka to jest ciężka praca jeszcze w takim... I to jest w pełnym słońcu ona jest. Ojej. Dużo, dużo pracy jest przy tym. Bardzo dużo. I Nompoj, can you ask to she that this one as well? Cut? Can you ask ty?
Yes.
Yes? I everything like this? Hand? No, to Nompoj mówi, że ten, że...
គាត់ថាអាស្រូវហ្នឹងបាយទាំងអស់ហើយ
Yes? No, czy, czyli mówi, że, że ten, że wszystko będzie zbierała ten, że będzie zbierała ręcznie, tam też. No takie wielkie pole.
ចាស្រុកគាត់គេអត់ញ៉ាំបា ហងគេញ៉ាំដូចជាសម្លអីពីដើមពីដើមចឹងយាយ
No bo i teraz rozmawia z tą panią.
ខ្ញុំមក ដែរទៅ ផងពួកស្រុកគេគេយើងយើងស្រុកខ្មែរហ្នឹងយើងដែរទៅស្រុកគាត់ចាខ្ញុំកូនគាត់តើតែខ្ញុំមិនមែនកូនបង្កើតផងចា
No to, to jest właśnie to pole.
ចា ម៉ាក់ខ្ញុំយកគាត់ ចា ឥឡូវ ម៉ាក់ខ្ញុំ ស្លាប់បាត់ ហើយ
To jest to pole, gdzie ja tutaj znalazłem te, te ślimaki, te, te,
បីនាក់ស្រីទាំង បី
te, no, teraz to już nie widać, bo już pewnie te, te ślimaki, one już pewnie się roztego. A nie, jeszcze widać, jeszcze są. Jeszcze gdzieniegdzie są, widzę te, te larwy. O, tutaj to widać. Tam jeszcze, o, jest, jeszcze są. No i z tego będą ślimaki. Dobra, czyli, czyli udało mi się tak, udało mi się nagrać jak ten, jak, jak zbiera pani ten ryż. I jeszcze teraz,
ស្រុកគេគេថាគេឡើងទៅស្រុកគេ ប៉ុន្តែយាយ ស្រុកតាស យាយទៅអញ្ចឹងទៅ គាត់អត់ ទៅ ទៅទៅ ម៉ាក់ខ្ញុំគាត់ឈឺឈឺចូលពេទ្យទៅស្លាប់នៅក្នុងពេទ្យហ្នឹងហ្មងចាចាស្លាប់យូរហើយ
jeszcze teraz y, muszę znaleźć to, jak oni, jak oni młócą. You know, boy,
ខ្ញុំនៅមួយគាត់ហ្នឹងឯង
boy, you know how to like this, you know? No, no, you never? No? Okay, to let's go to city, yeah? Jedziemy do miasta. Wzięli,
ហ្នឹងហើយយាយអឺអរគុណយាយ
wzięliśmy ten drugi telefon, spytamy się, ile to będzie kosztowało naprawa tego telefonu.
ហើយយាយ ចុះគាត់មកថត គាត់អត់ដែរឃើញទេ យាយ
Dzisiaj ten, dzisiaj tamten jej zabrałem, bo, bo troszeczkę przesadziła. Bo yy, ten, bo yy, no i bez kontaktu była, no.
ខ្ញុំអរគុណ
Ja coś tam do niej mówiłem, coś ten i ten. Ja mówię, dobra, no sorry, ale troszeczkę bez telefonu. I teraz, teraz przyjechałem z nią właśnie na pole ryżowe i se gada z kobitką. I już jest lepiej, nie? No, powiedziałem jej, że jest niegrzeczna i na razie telefonu nie dostanie. Oddała oczywiście bez dyskusji. <laughs> Ale już, już widzę, że powoli się zaczyna przymilać. No zajechałem jak zwykle do galerii handlowej. E, przyjechałem potem kupić piersi, e, piersi z kurczaka dla zrobić takie kotleciki. I kupiłem takie coś. I to wygląda tak. To są takie <coughs> To są takie, takie szprotki na patyku i to jest takie suszone. To kosztuje dwa złote. Ja to już kiedyś jadłem, to jest bardzo pyszne. To są takie szprotunie, które się w całości je i to jest wysuszone. To jest suszone i lekko, lekko posolone. Ja zaraz, yy, ja zaraz to posmakuję. Poj. Hold it, this. Hold it, like this. This one you hold. Uh, you like this. Oh. Uh, you eating this? No?
អូ
No, powiem, że nie je tego, ja zobaczę.
អូក្រាច់
Mm.
No ឆ្ងាញ់
Śniań. Mm.
No, why not?
No dobre, to mm, tak smakuje. Takie suszone szprotki. Potrzymaj jeszcze. Hold it. Hold it. Mm. Aż się kruszy takie wysuszone.
ឆ្ងាញ់ណាស់
Mm. Dla mnie to jest pyszne.
Very smelly.
No smelly. Prochop? No prochop. Mm.
Fancy ឆ្ងាញ់
To jest taka dobra przegryzka do... Tak się siedzi przy piwie ze znajomymi, pogadać i tak sobie... Takie... Takie chipsiki rybne. Mm. Okej. Mi to smakuje. No pan mówi, że... że smelly, że śmierdzi. <laughs> Mm. Okej, jedziemy teraz, bo... Teraz jedziemy, bo Nompoj coś chciała zjeść. Gdzieś zajedziemy, żeby coś zjadła. Aha, bo byliśmy teraz w tym... Byliśmy teraz w tym takim, co naprawia te telefony i on... No ona wzięła ten drugi telefon do naprawy i... I on tam posprawdzał, posprawdzał, mówi, że ten... Powiedział cenę, że ja mówię, że no nie, trochę za drogo jest. Nie, nie opłaca się po prostu... Nie opłaca się tego telefonu chyba naprawiać. No, tamten ma naprawiony, to chyba się nie, nie ten, chyba nie będziemy. Yy, za, no nie da rady po prostu, nie? No ona, ona mówi, że no problem, że, że ona będzie miała tam, bo jej bardziej zależało na tamtym. Także jedziemy teraz coś, coś e, przetrącić. Nompoj coś zje. Nompoj! Nompoj!
Hmm?
E, what you want eat?
I don't know.
Uh, you want to go restaurant? Uh, where you, where you buy? buy?
I want go house.
Uh, around home, yeah? So you eat this soup? In this Khmer restaurant?
No, I'm no eat.
No?
I want go house eat me.
You want it me, yeah? Okay.
<clears throat> No, u mnie jest dobry wieczór. Ja dzisiaj tylko w dzień nagrywałem, bo byli znajomi i tak, no tak żeśmy się troszeczkę zasiedzieli, a ja jeszcze później poszedłem się położyłem na chwilę i jeszcze teraz, jeszcze teraz do, dogrywam. No, tutaj znalazłem taki bardzo ciekawy artykuł. Znaczy artykuł, to jest taki wpis na, na Facebooku, to ten wpis jest napisany przez Relocatifi Cambodia. Tak zainteresowało mnie to, bo, bo to tak jakby bezpośrednio tutaj też się tyczy, bo wiadomo, że to, bo chodzi o Tajlandię. Tajlandia jest bardzo blisko, bardzo dużo ludzi stąd jeździło do Tajlandii, z Tajlandii tutaj była taka, była taka wymiana. Teraz to troszeczkę się, troszeczkę się zmieniło tam przez ten konflikt na granicy. No i ja może przeczytam ten artykuł, o co tutaj, o co tutaj chodzi. No ja raczej tak, takimi rzeczami się nie zajmuję, ale tutaj akurat mnie to dotyczy troszeczkę. Troszeczkę mnie to dotyczy, troszeczkę dotyczy moich tych znajomych, bo dużo, dużo znajomych jeździło do Tajlandii, dużo znajomych jeździło z Tajlandii tutaj do Kambodży, także ja może przeczytam, może przeczytam. Jest to, no, że po prostu to już, już, już się nie, nie, już się skończył ten raj taki w Tajlandii. Dobra, i, i to przeczytam. Oto jaka Tajlandia w ostatnich latach systemowo odje-, oto jak Tajlandia w ostatnich latach systemowych odjeżdża, dojeżdża ekspatów. Ja tak się mylę czasami, bo ja mam takie paski, takie paski na telefonie i czasami niektórej litery dobrze nie widzę i mogę czasami się powtórzyć. I dlaczego ten kraj stał się najbardziej niestabilnym kierunkiem w, re-, w regionie? Pierwsze, uderzenie w nieruchomości. Koniec mitu wiecznego leaseholdu, czyli trzydzieści plus trzydzieści lat. Tajlandzki sąd ostatecznie zlikwidował możliwość automatycznego przedłużania trzydziestoletniego leaseholdu o kolejne trzy dekady. Czyli było tak, że było trzydzieści i później się przedłużało to na następne trzydzieści. To już się skończyło. Dla tysięcy obcokrajowców oznacza to, że po trzydziestu latach twoja wymarzona willa za jeden milion dolarów może po prostu y, zniknąć. Nie ma mowy o własności. Nie można przekazać nieruchomości w spadku. Całe marzenie o domu na emeryturę okazało się czasową dzierżawą, którą państwo jednym ruchem przecięło. Dwa. Masowe zamykanie kont ekspatom bez słowa wyjaśnienia. W ostatnich czasach pojawiła się fala blokad i wypowiedzeń rachunków należących do obcokrajowców. Ludzie dowiadywali się o tym dopiero przy próbie zalogowania, widząc suche Your account has been closed. Żadnego powodu, żadnej procedury odwołania, żadnej ochrony klienta. Następnie państwo w jednej minucie może odciąć cię od twoich własnych pieniędzy i nic z tym nie zrobisz. Trzecie. Podatek od wszystkich zagranicznych wpływów. To jest takie bardzo istotne, bo dużo ludzi chce na przykład wyjechać na emeryturę do Azji i tam chce z pieniążki, żeby mu przechodziło na, na ten, no to co oni tutaj zrobili? Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku każdy, kto spędza w Tajlandii co najmniej sto osiemdziesiąt dni, musi zapłacić podatek od wszelkich środków przelanych z zagranicy na tajskie konto. Emerytur, rent, oszczędności, przelewów rodzinnych, pieniędzy z, pieniędzy z pracy online. W praktyce ekspaci wpadają w progi dwadzieścia pięć do trzydziestu procent, a najwyższa stawka wynosi do trzydziestu pięciu procent. Nawet jeśli ktoś otrzymał konto, nawet jeśli ktoś utrzymał konto, państwo i tak sięgnie po jego pieniądze. Czwarty punkt. Polowanie na osoby robiące yy, wizaruny, wiz, wizaruny. Tajlanda przestała tolerować krótkie wyloty i przyloty w celu przedłużenia pobytu. Ludzie zaczęli trafiać do pomieszczeń detencyjnych na lotniskach, jak, jak słynny przypadek Norwega, który po powrocie z dwudniowej wycieczki spędził tam dwie noce i traktowany jak nielegalny imigrant. To już nie jest kraj przyjazny długoterminowym pobytom. Piąte. Nowe zasady wizowe od wczoraj, od trzynastego listopada, czyli od przedwczoraj. Nowe zasady. Nowe przepisy praktycznie uniemożliwiają dłuższe życie na wizie turystycznej. Najważniejsze zmiany. Tylko dwa przedłużenia wizy w roku. Pierwsze plus trzydzieści dni, drugie plus siedem, drugie plus siedem dni. Zakaz przedłużeń dla osób wjeżdżających przez granice lądowe. Zakaz dla osób wylatujących i wracających tego samego dnia. To jasny sygnał, Tajlandia nie chce ekspatów, czyli, czyli przyjezdnych z, z Europy na, na stałe. Tylko turystów na tydzień. Szóste. Ograniczenia dotyczące alkoholu, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku wprowadzono sztywne godziny, w których nie wolno sprzedawać ani kupować alkoholu. Od dwunastej w nocy do jedenastej rano oraz od czternastej do siedemnastej. Poza licencjonowanymi lokalami. Za złamanie przepisu ka-, grozi kara do dziesięciu tysięcy batów. To jest taka waluta baty. Zmiana uderza w mieszkańców, biznes, turystów i ekspatów. To kolejny przykład chaotycznego podejmowania decyzji, które destabilizują codzienne funkcjonowanie. Siódme. Nagłe odwrócenie polityki dotyczącej marihuany. Po spektakularnej liberalizacji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Tajlandia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku całkowicie wycofała się z rekreacyjnego użycia konopi. Sprzedaż bez recepty została zakazana. Kwiaty marihuany ponownie uznano za substancję kontrolowaną. Osoby używające rekreacyjnie mogą podlegać karom. Jednego dnia wolność, następnego dnia powrót do restrykcji. Tak wygląda prawna niestabilność w praktyce. Podsumowanie. Tajlandia stała się najmniej przewidywalnym krajem regionu, czyli chodzi tutaj o ten region azjatycki i tutaj, gdzie ja mieszkam. Uderzenie w nieruchomości, brutalne prawo podatkowe, masowe zamykanie kont, agresywne zmiany wizowe, nagłe zakazy dotyczące alkoholu, całkowicie odwrócenie, całkowite odwrócenie legalizacji marihuany. Wszystko to pokazuje jednoznacznie, że Tajlandia jest dziś krajem skrajnie niestabilnym legislacyjnie. To państwo, które w ciągu jednej nocy potrafi wywrócić całe życie setek tysięcy ekspatów, czyli przyjezdnych. Rzeczy i sprawy nie do pomyślenia w Kambodży, czyli tutaj. Tutaj jest zupełnie, zupełnie coś innego. Także bardzo fajny, bardzo fajny artykuł, bardzo fajnie to opisali. Do tego zdjęcie jest takie Thailand no thanks, że Tajlandii dziękujemy już. No u mnie już ciemnawo, już, już kury się, kurki się już układają do ten. Już te, te małe sobie tutaj y, szukają miejsca.
Tamte już kogut oczywiście na, na, na czołowym miejscu tam. Kurki już się ten, a ta kurka w tej klatce, w tej klatce już siedzi już chyba kilkanaście dni. Także już niedługo, lada dzień, lada dzień się pojawią kurczaczki. Jak się pojawią kurczaczki, to ja po prostu zamknę tą klatkę, bo ona ma drzwiczki, dam im tam jedzenie i picie i, i ona tam będzie, no najlepiej parę tygodni, żeby kurczaczki, zanim troszeczkę podrosną, żeby nie, bo takie małe jak wypuszczę, to, to będzie, będzie bida. No a tu oczywiście Kikuś. Kikuś zawsze tu leży. Leży. Zaraz, bo tego może nie widać. No on leży, ja tutaj siedzę, a on tutaj leży między, on tu leży tutaj między tym, u mnie między nogami. <laughs> Czuję się tu, czuję się tu bezpiecznie, chłopina. Także dzięki, do zobaczenia, do jutra. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania, do podkomentowania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.